Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand.
O, proszę Państwa, patrz! Zobaczcie.
Arcade'a jak symulator.
Arcade.
Na martwym znika. Jak gościu jest martwy, to znika.
Nie ma krzyżyka, brak krzyżyka. Je, tu się pojawia, to już znika. O!
O, Karpaty.
O! O co tu chodzi?
O, jest okazja sprawdzić moją miejscówkę.
Czy to nie ta mapa?
O, popatrz, jak zmienili mapę. Widzisz na środku? Jakieś takie kreski.
Lol.
O! O fuck.
Trochę chyba inaczej, nie wiem.
Jak nie będzie mojej miejscówki, to odinstaluj.
Ale o co tu chodzi? Dlaczego brak krzyżyka? Tego niestety nie wiadomo.
Chyba bardziej z prawej jest, nie wiem.
O psia mać. O psia mać.
Pierwszy resp jest tak, jak chyba był, nie?
No.
No i dupa.
Jaki korek.
O, nie dolatuje, czy co się dzieje w ogóle, bo nie wiem. Przelatuje. Chuj wie, jak tu strzelać teraz. O. Dosłownie Wargaming. Kurwa. Jeden patch, kolejne błędy.
Nie, chyba to samo. Jakichś poważniejszych zmian nie widzę tutaj na Karpatach.
No też nie widzę, żeby coś było.
Wyższe są te okopy tutaj dodatkowo tych miejsc strzeleckich, a tak to chyba to samo.
No więcej nie widać teraz, jak z respa wyjeżdżają tak dobrze.
<coughs> To jest dopiero arkadówka, więc zobaczymy, co będzie. Proszę Państwa.
Robert.
No.
Kurwa, ja nie wiem, czy oni cokolwiek zmienili. Może cusik tam, wiesz, w samolotach.
Nie, tutaj też na Karpatach jest wyższy ten okop na środku. Jak tu jedziesz na lewo, na ten kamperskie miejsce, to ten okop jest wyższy. A tak to.
Czyli jak to Robert mówi, duperele znowu, kurwa.
Dokładnie, takie mało istotne. Dalej mogę ich
Ale coś
Pierwszy.
napierdalać na spawn.
spieprzone z tym. O, już pięknie mam spadki FPS-ów do 20. No zajebista, kurwa.
Ja mam 26.
Weź sobie jakoś, a ty na jakich ustawieniach grasz maksymalnych?
No.
Kurde, dostałem gąskę już.
No to weź sobie tam zmień to jakość cieni na tych filmowych na troszkę gorszych.
Cieni to mam powywalane, bo to jest najmniej, wiesz, potrzebne.
Odbicia w wodzie, tego ci nie potrzeba.
Też mam wywalone.
To będziesz miał plus 8.
Te najważniejsze rzeczy widoczne mam powłączane.
Kurwa jebana lampa, no.
Kurwa.
No Panterą ISA 1 nie mogę przestrzelić. Kurwa, nic nie zmienili znaczącego raczej.
A ja go trafić nie mogę jeszcze.
Dobra. Zmiany znikome. Kurwa. Takiego spadku FPS-ów to jeszcze nie miałem.
Ale zobacz na słońce.
A w dupie mam słońce.
<laughs> Jak w dupie.
No to mnie dochodzi.
<laughs>
Kurwa.
O, T3485, o z nim.
O kurwa, jak mnie te boty drażnią.
O kurwa. No, supadł na strzała od tygrysa. Teraz T34 widzę już, dwa.
Tak nie może być. Trzeba znerfić.
No. No, T34, dwa strzały, wieżę i padł.
Nie no, coś...
MK prawie na strzał zeszła. Boże, ja dobrze strzelam. O, jest tygrys. Dostał wieżę i padł mu działo nowy kierowca i napęd wieży.
No, to jest właśnie mankament tygrysu. Wieża.
Drugi nie wszedł.
Czyli
Ja już bez gąski. MK na dwa strzałki. No ale z tygrysem, no to w sumie on miał wcześniej też pierdzielnięcie.
Dobra. Dobra, jak na razie to widzę wielką kupę śmierdzącą. Ja pierdolę.
Mi się wydaje, że jest trochę lepiej, wiecie?
Z czym?
No, z tygrysem.
No to testujemy.